Cześć, z tej strony Grzegorz Karaś i witam Was na kolejnym unboxingu na kanale P C Format. Haha, mam Was! Z tej strony Adam i witam Was w kolejnej prezentacji produktu prowadzonej przeze mnie. Tym razem na tapet bierzemy iRobot Roomba J siedem plus. Zapraszam. No dobrze, moi kochani, zanim pokażę Wam, jak to cudeńko działa w praktyce, najpierw musimy je rozpakować. Mamy tutaj takie pudełko, numer jeden. Pudełko numer dwa, które jest, wydaje się, tylko utrzymywaczem reszty. Jak widzicie tutaj, witam widzów z góry.
No, dzień dobry.
Jak widzicie tutaj najpierw każą nam wyciągać pudełka numer trzy, a nie sam odkurzacz. Czego nie zrobiłem. Ale to ciężkie. Uff. Voila! Jest to iRobot Roomba J siedem plus w całej swojej okazałości. Wszystko jest, jak widzicie, bardzo elegancko zapakowane. Nie ma co się dziwić, w końcu Roomba to lider rynku. Cała reszta się od, na nich wzoruje, więc no muszą wyznaczać standardy. Zobaczcie, jak to się prezentuje. Tutaj mamy skórzaną końcóweczkę, która otwiera nam stację Clean Base. W środku mamy worek, jak widzicie. To jest, zdaje się, zapasowy worek. A tutaj mamy worek, który będzie w użytku. Uff. Według producenta, tego co tutaj piszę, aby uruchomić y, naszą Roombę, musimy podłączyć ją do prądu. My przejdziemy do tego w następnym kroku, a na razie porozmawiamy sobie o jakości wykonania tego urządzenia. Jak widzicie, prezentuje się to bardzo, bardzo elegancko. Całość jest ciężka, jak wspomniałem, ale to dobrze, bo jeżeli coś jest ciężkie, to znaczy, że jest doinwestowane, jest na bogato. Spróbujmy się pozbyć reszty plastików. O, udało się, moi drodzy, sukces. Oddzieliliśmy stację Clean Base od naszego robota. Pozbądźmy się nikomu niepotrzebnych papierków i przejdźmy do oględzin. Jak widzicie, mamy tutaj system czyszczenia aeroforce, który jest trzystopniowym systemem czyszczenia.
Co ciekawe, spójrzcie na kółeczka. Kółeczka pod ciężarem się uginają. Jest to bardzo ważna cecha, zwłaszcza jeżeli chodzi o wjeżdżanie na różne trudno dostępne rzeczy, jakieś kafelki, coś, pod co robocik musi podjechać. Muszę przyznać, że całkiem fajnie to wygląda. Podoba mi się design, połączenie czarnego i zielonego. No powiem Wam, że jak na robota odkurzającego to wygląda bardzo gamingowo, wręcz bym powiedział. Na froncie mamy jeszcze coś takiego, zobaczcie, to ugina się pod ciężarem palców. Wydaje mi się, że pełni to funkcję taką, jak pełni zderzak w samochodzie, czyli po prostu jeżeli Roomba w coś uderzy, no to nie zrobi sobie krzywdy, tylko to się ugnie pod po prostu ciężarem uderzenia. Bardzo, jestem pod bardzo dużym wrażeniem jakby jakości wykonania tego produktu. Nie powinno mnie to dziwić, ponieważ Roomba już od kilkudziesięciu lat, tutaj jestem, tutaj, Roomba już od kilkudziesięciu lat jest liderem rynku i tak naprawdę wyznacza standardy. Cała reszta firm wzoruje się, można powiedzieć, że kopiuje pewne rozwiązania, dlatego naprawdę cieszę się, że mam szansę testować takie wspaniałe urządzenie. Dobra, przechodzimy do stacji dokującej. Jak widzicie, o, to jest też fajna rzecz. Popatrzcie tutaj, to jest taki mały kod Q R. Normalnie jakby człowiek jedną literkę chciał zamknąć w kod Q R, to pewnie tak by to wyglądało. I ten kod Q R prawdopodobnie sczytywany jest przez ten obiektyw tutaj, przez tą kamerkę, dzięki czemu Roomba wie, gdzie wjechać, żeby albo opróżnić, że tak powiem, zbiorniczek z nieczystościami, albo po prostu się naładować. Jak już wspominałem, mamy tutaj bardzo fajny taki wykończony skórką kawałek, który pozwala nam to otwierać. Fajne jest to, że całość jest taka matowo-szara, czarnawa, a tutaj mamy taki element naturalności. Całkiem fajnie to wygląda. I co my tu mamy? Instrukcja. Jak to wykonać poprawnie? Jak widzicie, mamy już tutaj załadowany woreczek, ale możemy go sobie w każdym momencie wyciągnąć. I tutaj wszystkie te nieczystości, które Roomba nam zbierze, będą się automatycznie opróżniały do tego worka. A tutaj jak mniemam, mamy zapasowy woreczek, co też jest fajne, że nie musimy tego gdzieś szukać, tylko mamy miejsce obok na to, żeby po prostu sobie to umieścić. Warto wspomnieć też, że stacja Clean Base działa w ten sposób, że kiedy Roomba poczuje, że już ma za dużo nieczystości w sobie, podjedzie, odessane z robota sprzątającego zostaną zanieczyszczenia i będzie on kontynuował sprzątanie. Super rzecz. Co jeszcze warte jest wspomnienia, czyli tutaj ten obiektyw, o którym wcześniej mówiłem. Obiektyw, wyobraźcie sobie, yy, omija nawet kable albo odchody zwierząt. Jest tak inteligentny.
No dobrze, moi drodzy, muszę przyznać, że sprzęt robił na mnie naprawdę yy, bardzo dobre wrażenie, ale nie ma co się dziwić. iRobot sprzedał już trzydzieści pięć milionów robotów sprzątających, więc jest to naprawdę wynik godny pochwały, że tak powiem, ale no to po prostu widać. Widać, że iRobot wie, co robi, ale i tak musimy go przetestować. Także, moi drodzy, przechodzimy do części praktycznej. No dobrze, moi drodzy, zanim sprawdzimy robota odkurzającego iRobot Roomba J siedem plus w praktyce, musimy przeprowadzić tak zwane pierwsze uruchomienie. Dostajemy tutaj taką piękną, wspaniałą broszurę od firmy iRobot. No i mamy krok po kroku wytłumaczone, i to nawet w kilku językach, co mamy robić. Po pierwsze musimy przygotować robota, to już mamy przygotowane. Ustawić stację doku- dokującą, tak jest, jest tutaj nasza stacja dokująca. Podłączyć do prądu, to już zrobiliśmy i teraz uaktywnić robota Roomba musimy. Umieścić robota w stacji dokującej, wyrównując metalowe styki ładowania. Po kilku minutach usłyszysz sygnał dźwiękowy, co oznacza, że urządzenie jest aktywne. O, udało się. Musimy poczekać teraz kilka minut i usłyszymy sygnał dźwiękowy, ale w międzyczasie możemy pobrać aplikację iRobot Home. Jesteśmy już w naszej aplikacji. Jak widzicie, wita nas yy, konfiguracja. Wybierz swój kraj. Dobra, wybieramy Polskę i kontynuujemy. Oczywiście akceptujemy wszystkie warunki i zasady i musimy się zarejestrować, co właśnie zrobię.
Five minutes later.
Oho, słyszeliście? Nasza Roomba jest gotowa do pracy. No i widzie, widzimy już tutaj naszą Roombę. Wymaga konfiguracji. No to przechodzimy do konfiguracji. Połączę robota z siecią Wi-Fi. Dokładnie, to jest ta sieć, tak. No i łączymy się z robotem. Naciśnij przycisk robota, aby połączyć go z telefonem. Uwaga, naciskamy. No i robot został pomyślnie podłączony. Nadaj nazwę swojemu robotowi. Naszego robota nazwiemy Pepe. Pepe to robot odkurzający z serii Roomba J siedem plus. Pepe posprząta w kolejnych rzędach na środku pokoju, a potem przy krawędziach i ścianach. Kamera robota szuka obiektów takich jak ramy okienne lub lampy w celu umożliwienia poruszania się po domu. Ponadto robot wykorzystuje kamerę oraz diodę L E D w celu zlokalizowania i uniknięcia potencjalnych przeszkód. Dobra, Pepe nam się ładuje. Możemy mu zlecić nowe zadanie i włączamy mu... Oho! Czyżby robot Pepe... Robot Pepe wyjechał! No i zaczyna się sprzątanko.
Robot sprzątający iRobot Roomba J siedem plus o wdzięcznym imieniu Pepe jeździł dniami, tygodniami dzielnie sprzątając, a ja zastanawiałem się, w jaki sposób mogę sprawdzić dla Was jego limity. W końcu natrafiłem na pewną reklamę. Zobaczcie sami.
Roomba.
Niech Roomba sprząta, a ty adoptuj futrzaka. Zacznij gotować.
Używaj brokatu.
Zrób imprezę.
Zetnij grzywkę. Przesadzaj do woli.
Posprzątaj. Gdy Roomba odkurza, ty rób to, na co masz ochotę. Roomba i aplikacja iRobot Home. Tylko od iRobot.
Witam Was bardzo serdecznie w teście robota sprzątającego iRobot Roomba J siedem plus. Jak widzicie, przygotowaliśmy mu całkiem niezły tor przeszkód. Mamy tutaj piasek dekoracyjny, konfetti, cekiny, jeszcze trochę więcej piasku, no i jak widzicie, dużo różnych ciekawych rzeczy. Jak sobie iRobot z tym poradzi? Sprawdźcie to. Dobra, żeby Roomba nie miała za łatwo, a mamy jeszcze jedno konfetti, no to jeszcze jedno odpalę. Jak widzicie, zrobiliśmy całkiem niezły syf. Zawody, czas zacząć. Pepe jest w pełni naładowany i gotowy do działania, także nie pozostaje mi nic innego, jak go odpalić i zobaczymy sobie, jak sobie poradzi. Klikamy nowe zadanie i wybieramy wydzieloną przeze mnie strefę grozy, czyli warsztat. Uwaga, czy jesteście gotowi? Jak widzimy, pierwszy przejazd poszedł mu całkiem nieźle. Roomba wjeżdża sobie grzecznie do bazy i się czyści. Zobaczymy, jak długo zajmie jej posprzątanie całego tego obszaru. Jak widzicie, Roombie pewnie trochę to zajmie. Takiego zabrudzenia to ona w życiu nie widziała, coś czuję.
No, moi drodzy, myślę, że śmiało można powiedzieć: mamo, nie sprzątaj, Roomba pozamiata, a w tym wypadku Roomba poodkurza. No ja jestem w szoku. Chcecie mojej opinii? Powiem Wam wprost. Robot sprzątający iRobot Roomba J siedem plus jest po prostu świetny. Nie jest może najtańszy, ale jest zdecydowanie wart swojej ceny. Omija kable lub po prostu po nich przejeżdża. Rozpoznaje dywaniki i albo po nich przejeżdża, jeżeli uważa, że nie da rady, to po prostu je omija. Albo w końcu omija, że tak powiem, psie odchody. To też bardzo ważne, żeby się nic nie rozmazywało. Roomba ma ponadprzeciętną aplikację na telefon i naprawdę z czystym sumieniem można o tym produkcie powiedzieć, że jest inteligentny. Sama stacja dokująca Clean Base również y, zasługuje na pochwałę, bo samo opróżniający się odkurzacz to jest naprawdę wielka wygoda. A co najważniejsze, jak sami widzieliście przed chwilą, Roomba wciąga dosłownie wszystko. I to z niełatwej jej powierzchni, jaką jest wykładzina. Mogę Wam oficjalnie powiedzieć, że iRobot w swojej reklamie nie kłamał. To naprawdę tak dobrze działa. Mamo, nie zamiataj, Roomba posprząta. No dobra, to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Dzięki za oglądanie, miło było się z Wami znowu zobaczyć. Zostawcie suba, lajka. No i co? Wesołych świąt!